Bardzo stresujący dla nich jest ustny polski. To znaczy my nie mamy w takiej praktyce szkolnej takich momentów, żeby uczniowie dużo mówili. My chyba w ogóle nie mamy takiej praktyki, prawda? Dużo się pisze, nawet w tych kontaktach takich y, interpersonalnych, prywatnych. W związku z tym oni boją się mówić, a jeżeli mają mówić przed grupą obcych ludzi, to już w ogóle jest dla nich jakoś tak y, szczególnie to stresujące i tutaj widać to nawet, kiedy obserwuję ich jako zdających, prawda? Kiedy ich egzaminuję, że nawet świetnie przygotowani uczniowie się trzęsą, tak? Widać y, ten stres. Kolejny y, pewnie powód do stresu to jest to, że to nie jest egzamin z języka polskiego, tylko z historii literatury. Jak uczniowie mi wskazują, to tego jest sporo, więc można się łatwo pomylić. A jeżeli można się pomylić, to wszyscy boją się tego, co nazywamy błędem kardynalnym. Y, To jest coś, co czasami w różnych przewodnikach mówi się, że każdy o nim słyszał, mało kto go widział. Ale oni się go boją, myślą, że już pomylenie imienia i nazwiska głównego bohatera już jest błędem kardynalnym. Absolutnie nie jest. Tutaj, jeżeli chodzi o jakiekolwiek y, problemy potem zdających, to tutaj ewentualnie za taką pomyłkę można to sklasyfikować jako błąd rzeczowy i ktoś traci jeden punkt z szesnastu możliwych do zdobycia, ale to chyba jest takie stresujące, tak mi się wydaje.